Dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku. To właśnie dziś jedziemy na rejs, o którym my już bardzo dużo słyszeliśmy, ale oczywiście musimy się przekonać o tym na własne oczy.
Ponieważ jednak miejsce, do którego jedziemy, oddalone jest od Puerto Plata około dwóch godzin drogi, specjalnie dla Was wynajęliśmy auto i pokażemy Wam troszeczkę lokalnego kolorytu. Odjechaliśmy piętnaście minut od Puerto Plata i już pierwszy przystanek. Takich straganików jak ten za mną jest tutaj mnóstwo. A co znajdziemy? No na przykład miód w butelkach po rumie. Znajdziemy wodę kokosową w kokosie, banany, limonka i dużo różnych innych rzeczy, których w hotelu nie znajdziecie. Po drugiej stronie ulicy mamy kolejny świetny straganik. To chodźmy zobaczyć, co tam dają. To co znajdziemy tutaj? No są wspaniałe, soczyste, ogromne ananasy. Mamy dojrzałe dwa rodzaje awokado. Jest, musi być papaja. Mamy też kilka rodzajów mango. Jest też kokos. I mój osobisty faworyt, chinola, czyli marakuja. W Polsce w pewnym dużym markecie znajdziecie jedną sztukę za dwa i pół złotego. Tutaj dwa kilo kupicie za trzy złote. Doskonały smak i fantastyczny aromat. Po południu na wycieczce będziemy mieli wspaniały lunch na plaży, ale zatrzymaliśmy się jeszcze raz, żeby pokazać Wam, jak można zjeść lokalnie w jednej z przydrożnych knajpek. Mmm, cudowny aromat. No to jeszcze dezynfekcja, wiadomo jakie mamy czasy. I zabieramy się za rybkę. Klimat iście lokalny, jak sami widzicie, nie ma tutaj zbyt wielu turystów. No i to są właśnie prawdziwe smaki Dominikany. Koniecznie wybierzcie się poza Puerto Plata i poza hotele, bo takiego klimatu i takiego aromatu jak tutaj w resortach nie znajdziecie.
Ola!
Po zwiedzaniu miast i dominikańskich wiosek przyszedł czas na prawdziwy relaks.
To właśnie w tym miejscu zobaczycie to, z czym kojarzą się Karaiby, czyli biały piasek i lazurowa woda.
Zostańcie z nami, naprawdę warto. Statek, którym płyniemy, to bardzo komfortowe miejsce wypoczynku. Mamy tutaj dwa pokłady. Jeden schowany w cieniu, drugi, na którym możecie się opalać i podziwiać te wspaniałe widoki. Jest oczywiście toaleta, znajdziecie na środku bar, gdzie można częstować się owocami oraz napojami.
Bartku, ja już nie wiem, gdzie dopłynęliśmy. My jesteśmy na Malediwach czy na Karaibach, bo kolor wody jest obłędny.
No to jest po prostu niezwykłe miejsce. Mniej więcej trzydzieści czterdzieści minut przyjemnego, relaksującego rejsu. Dopłynęliśmy na wysepkę, która w sumie ma może dwieście metrów kwadratowych. Także bardzo trzeba uważać na swoje rzeczy, bo może je zabrać ocean. I tutaj mamy również swój punkcik, gdzie możecie zostawić swoje rzeczy, możecie się czegoś napić, możecie coś przekąsić. To zapewnia nasza obsługa.
Co najważniejsze, nawet jeśli zapomnicie sprzętu wziąć sobie z Polski, tutaj są dostępne maski i rurki do nurkowania.
Drodzy Państwo, również pod wodą jest to niezwykłej urody miejsce.
Ostatnim miejscem podczas dzisiejszej wycieczki jest urokliwa Punta Rusia.
To właśnie tutaj będziemy mieli czas wolny na plażowanie, chwilę relaksu, by pozbierać sobie pamiątkowe zdjęcia. Pamiętajcie, że to miejsce to są Karaiby na sto procent.
I również lunch będziecie mieli w iście karaibskim stylu.
Na brzegu oceanu możecie znaleźć takie oto skarby, ale pamiętajcie, by je zobaczyć, sfotografować i zostawić w naturalnym środowisku. Widoki są obłędne, a przeżycia nie do opisania.
Ale zapytajmy klientów Rainbow, co sądzą o rejsie i czy ich wakacje są beztroskie.
Cześć.
Cześć!
Laura i Piotrek, pierwszy raz z Rainbow, pierwszy raz na Karaibach. E, mieszkamy w hotelu Playa Bachata. Dzisiaj akurat jesteśmy na, na rejsie e, po Karaibach. E, byliśmy na, na pięknej wyspie, nurkowaliśmy.
Widzieliśmy piękną rafę.
Szukaliśmy wyjazdu, który będzie bezpieczny, dobrze zorganizowany. Rzeczywiście Rainbow okazało się wyjść, tak, wyjść naprzeciw naszym oczekiwaniom.
Trafem w dziesiątkę.
Wszystko jest świetnie zorganizowane. Odczuwamy w pełni ten karaibski klimat i, i świetnie się bawimy.
Zdecydowanie polecamy.
Biały piasek z palmami na plaży, oczywiście do tego lazurowa woda, a pod wodą cudowne rafy. To coś niesamowitego, co możecie zobaczyć tylko i wyłącznie na Karaibach.
Taki relaks tylko z Rainbow w Dominikanie na rejsie.